Cześć, witajcie, witam serdecznie z tej strony Oliver i dzisiaj zaprezentuję wam nową edycję trybu BoxPvP na Freezie. Dobra, to pierwsza rzecz, co zmieniliśmy, to jest codzienna nagroda. Dostały trochę buffy, bo teraz za pierwszy dzień mamy 2 dolki, a za ostatni mamy 27 dzień mamy 4 dolki. Trochę zostały zmienione po prostu, bo pisaliście, żebyśmy zmienili i zmieniliśmy. Klan ulepszenia. Nie posiadam na razie klanu. Stworzyłem klan nazwy test. I mamy tutaj ten poziom zerowy i liczbę członków, dodatkowe punkty i kopalnie. Ja sobie nadam te bombki. Sobie nadałem i teraz sobie tak. O, mamy. Bo to leci po 10. Kolejny, nie, po 1 znaczy sobie. Po jednym leci. Mogę na razie to po prostu do SK wsadzę. Po prostu macie na razie tak, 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 tak. I tak ci 10 za jedno. I mamy teraz aktualny bonus to zwiększy do o 100. 100%. Liczbę członków mogę. I tak. No i mamy. Co widzimy, to jest ekonomia. Naprawiliśmy ekonomię. Po prostu chcieliście, to mamy naprawioną. Jest z mamy 1, z siana mamy 50, z to mamy 35, z 20, 15. Tak i tak. No a resztę to chyba domyślacie się jak. Po prostu prawie tam już nic nie zmienialiśmy. Mamy sklep. Zostały trochę bufy i nie bufy. Po prostu, bo miecz teraz kosztuje zamiast 150 250. Fajerwerki z 2,50 kosztuje 1,50. Złote jabłko z 20 kosztuje 15, no i z 60 kosztuje 100. Zaklęte złote jajko. Złote jabłko w zasadzie. Jeszcze powiem, bo to było nawet nie pokazane na strefie. Na YouTubie, dlatego wam teraz pokażę, to daliśmy strefę AFK. Co się zwaliło, to trzeba będę musiał naprawić. No i mamy tutaj strefę AFK, tutaj na tym regionie nie można się bić, nie można niszczyć. I tutaj jest po prostu powrót na spawn. Jestem na spawnie. I tak. Kolejną rzeczą to jest, zmieniliśmy, tu jesteśmy, trochę buff skrzynek dostały. Tutaj się prawie nic nie zmieniło, ale rzadka skrzynka z czwartego seta, była tu Trzeci set, teraz jest czwarty. No i to jest zaklętych jabłek, będzie dostało się mniej po prostu ze skrzynek. Epicki jest set siódemka, ósemka, czyli Patryka i SpongeBoba. I czeki. I po prostu tyle się zmieniło. I z legendarnej na razie jest set dziesiątka i będzie set dziesiątka, ale tutaj niestety jest dopiero shulker. Bo shulkery będą mega drogie i dlatego i czek jest na 10 tysięcy. To jest mega ważne. I na VIPa, który działa. Skrzynka mityczna. Jakby co, to jeszcze do końca nie będzie działało, tylko po aktualizacjach dopiero będzie działało. Po prostu macie teraz wyglądową tą skrzynkę. Ona będzie na razie wyłączona, więc na razie można otworzyć. Nie posiadasz klucza, można na razie to otwierać, niestety, ale będzie to wyłączone. Kolejna rzecz, co dodaliśmy, to są wyrzutnie. Sobie weźmiemy i wyrzuca nas w arenę PvP. No i co? Zostały zmienione rzeczy. Zostało szkło dodane tutaj na środku i po bokach, po tych netherite'ach. No. I tutaj od dzisiaj się respi król szkieletów o godzinie 20. Po prostu przenieśliśmy z tamtej strefy. No i to, co wam teraz pokażę, to są podziemia. Podziemia są nawet mało ciasne są i będą walki lepsze. Będą lepsze walki. Tutaj macie jeszcze takie zakamarki. Da się wejść jeszcze, mamy w planach większe, ale na razie jest to tylko tyle. Dobra. Zmienionych rzeczy jeszcze jest strefa siana. Tutaj zmieniliśmy, bo kiedyś był król szkieletów. Teraz mamy tutaj dwa generatory, które się respią. Musicie wiedzieć, jaki czas. Na razie wam nie powiem. Zdradzę tajemnicy i macie teraz parkour taki. Tu macie też parkour. I tutaj po prostu możecie się bić. Kiedyś jakby co, coś tam będzie. Jakby co, tutaj ciężko uciec. Będą tutaj jeszcze chyba tak jest te schody będą raczej, żeby było aż tak trudno. Żeby aż tak trudno nie było. No i jakby co, następną rzeczą to są kity. Teraz mamy pierwsze kity, czyli te podstawowe. Zabiję, dostaję bez seta, dostaję tak na oko chyba 6, 5 serc i teraz na chwilę.
I teraz zostaje sobie po pół serca. Teraz macie hity i teraz zostaje troszeczkę więcej, bo teraz zostaje po... Już tutaj ma zabrane dwa serca i teraz macie i aż ma 5 serc. No to i widzicie. Jakby co, jeszcze nowości będzie więcej, ale no to jest tylu nowości, co dodaliśmy na serwer. Mamy pana więcej i życzę wesołej wakacji. Administracja. Freeze. Freeza. Trzymajcie się, pozdro.